Z niektórych meczów jestem zadowolony, z niektórych meczów troszeczkę może mniej. Fajnie, że nie było żadnych takich słabych pojedynków, gdzie nasi zawodnicy się poddawali albo nie potrafili stawić czoła, więc to jest cieszące. Na pewno szkoda Mateusza Golasa w, w jego pojedynku singlowym. Widać było gdzieś tam, że z, zmęczenie fizyczne, zmęczenie psychiczne. Fajnie też, że starał się stawić czoła przeciwnikowi, więc to nas cieszy. No i co, zobaczymy. No, dużo meczy do analizy, dużo meczy do, e, gdzieś tam do, do przedyskutowania z zawodnikami. Niektóre roz-, rozwiązania bardzo fajne, czyli widać, że gdzieś tam z tego treningu e, te rozwiązania taktyczne e, się przekładają na mecz, ale też gdzieniegdzie widać, że jeszcze potrzebujemy troszeczkę więcej popracować, bo nie, nie jesteśmy w stanie z tymi lepszymi przeciwnikami wdrażać tego, co byśmy chcieli, tak? A co dopiero mówiąc, żeby ich pokonywać. Także, także du-, dużo, dużo, dużo rzeczy do przeanalizowania, dużo rzeczy do dyskusji.